Rzeczpospolita Obojga Narodów powstała w tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku po zawarciu przez Polskę i Litwę Unii Lubelskiej. W czasach swojej świetności było to jedno z największych państw w Europie, liczące prawie milion kilometrów kwadratowych. I choć kraj w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku upadł, to do dzisiaj wiele narodów odnosi się do jego dziedzictwa. W dzisiejszym odcinku spróbujemy otworzyć Rzeczpospolitą Obojga Narodów, ale blisko czterysta lat wcześniej. Dzień dobry moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z C K trzy. Jeżeli oglądaliście poprzedni film, to pamiętacie, że grałem sobie ostatnio na scenariuszu w tysiąc sto siedemdziesiątym ósmym roku i jest to dokładnie ta sama Polska, jednak wpadłem na pomysł, że zagram jeszcze jeden film i postaram się otworzyć terytorium Rzeczpospolitej Obojga Narodów, ale takiej dowalonej, wiecie, na sterydach. No bo uznałem, że mamy tu całkiem młodego władcę, on ma też luki prawne, wystarczy wybierać pobożność, może być to całkiem przyjemne, a może nawet uda nam się wypędzić Imperium Mongolskie. W międzyczasie kupiłem też sobie nowe D L C, więc przy okazji sobie je przetestujemy. Dajcie mi koniecznie znać, jakim krajem powinienem zagrać na tym nowym D L C. No bo mogę zagrać, wiecie, e, Bizancjum, bo ta, ono jest dobrze zmienione, powstało coś takiego jak Królestwo Jerozolimskie, oczywiście jego tu teraz nie ma, na tej mapie będzie o dokładnie i ono będzie miało bardzo trudną sytuację, bo będzie ciężko pokonać Saladyna, ale jeśli będziecie chcieli, to oczywiście to spróbuję. Witają nas na dzień dobry bunty wasali, no to klasyczek, w poprzednim filmie robiłem praktycznie to samo. Tak musimy rozwinąć jak najszybciej hospicja, tak żeby dostawać jak najwięcej pobożności. Mój władca też nie jest jaki... Kazimierz drugi, okej, to powiedzmy, że to będzie Kazimierz Wielki. On ma czterdzieści sześć lat, no to jeszcze trochę pożyje, tym bardziej, że ma same dobre cechy, redukujące stres i tak dalej. Przy okazji postaramy się również zdobyć Czechy, w których panowała kiedyś dynastia Jagiellonów. Poza tym myślę, że będzie to ładnie wyglądało, bo ostatnio podbiłem tutaj ter-, terytoria Brandenburgii, Połabia, czy tam Saksonii, później nazwanego, wiecie o co chodzi. Może być bardzo ciekawie. Możemy też mieć już dziewiętnaście pułków w każdym rodzaju armii, więc teraz sobie wszystko będę rozwijał, zwłaszcza bombardy. Bombardy są super, bo one bardzo przyspieszają obleganie. Niestety straciłem z tego powodu praktycznie cały swój dochód, a zarabiałem blisko, y, pięćdziesiąt golda, no ale już papież dał mi hajs, więc jest git. No i dobrze, skoro ja potrzebuję hajsu na... Skoro ja potrzebuję pobożności, to idziemy na pielgrzymkę do Watykanu i wypowiadam wojnę kolejnym państwom, najpewniej Mongolii. No i widzicie, już zarabiam pięćdziesiąt golda. Łatwo, piękne to imperium. Swoją drogą tu teraz na tym D L C da się grać postacią bez ziemi, więc zapewne będziecie chcieli taki film, więc się go spodziewajcie tam na dniach. Zrobię swoją postać i spróbuję zostać królem Polski albo królem Francji. Cyk, dotarliśmy do Rzymu, rozpoczynamy pielgrzymkę. Fajnie by było stworzyć tą Rzeczpospolitą za życia tego jednego władcy, żeby nie brać kolejnego już. Dobrze, żeby stworzyć Rzeczpospolitą Obojga Narodów, to muszę podbić Białą Ruś, Ruś, Zaporoże, Mołda- Mołdawię by się w sumie przydało, chociaż to nie było terytorium Rzeczpospolitej Obojga Narodów stricte. No nie wiem, coś tu wymyślimy, może by Danii wypowiedzieć wojnę, tylko że ja ostatni film zakończyłem wojnę z Danią, więc dokładnie mam z nimi pokój. Teraz zaczniemy od rozwalenia Litwy, to wiecie, zawsze na, na, do, na dobry początek. dziewięć tysięcy jednostek specjalnych, powinna w moment im paść stolica. No dokładnie, trzydzieści dni. Dobrze, i wojna zakończona, Litwa jest moja, ślicznie.
Nie no, ale dobrze by było, żeby to Imperium Mongolskie się rozpadło, łatwiej będzie podbijać. Tak wiecie, bić się pojedynczo z Imperium Mongolskim to mi się trochę nie chce. To będzie nudne, a wolałbym... Chociaż w sumie nie, to może być ciekawe. Pokonałem ostatnio Imperium Mongolskie, to spróbujemy pokonać jeszcze raz. Tylko jakieś księstwo bym sobie zrobił, kijowskie. Aha, tylko tego nikt nie kontroluje. Aj, bym kupił sobie, a tak to nie mogę. No to kupimy Pińsk. I tyle, no. Też ostatnio ktoś z was się pytał, jakie mam mody. Nie mam aktualnie żadnych modów, bo nie działają. Znaczy działają, ale tak średnio, wiecie. Absolutny autorytet koronny, może wasale się nie zbuntują tym razem. Byłoby bardzo miło. Robię też sobie claimy na Gotlandię, uzyskamy te wyspy. W ogóle tu Estonię można by podbić. Legendary Adventure. A, to jest to Casus Belli po legendzie, super. Zapomniałem o tym, że to tak działa. Mogłem to robić wcześniej, teraz, teraz to już trochę bez sensu. Uuu, Dania tu podbija dużo terytorium. Nie, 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 Dania, tak nie będzie. Wypowiem tej Danii wojnę o księstwo. Tutaj mam roszczenie. Uuu, ona ma nawet pięćdziesiąt sześć tysięcy żołnierzy. Ty sobie chyba jaja robisz. Silne to jest, ale ja jestem silniejszy. A przynajmniej tak mi się wydaje. Zwłaszcza, że co chwilę jakieś artefakty zdobywam. Super, ten, ten artefakt jest super. On zwiększa, znaczy nie zwiększa, tylko przyspiesza prędkość robienia naukowych rozwinięć. Zastanawiam się w ogóle, gdzie jest mój sojusz z Anglikami. Przecież ja miałem sojusz z Anglią. Już nie mam. O Boże, i frakcja z wasalami teraz. Akurat jak mam wojnę z Danią, tak? Dzięki, jak zwykle się buntują. Nic, spróbuję rozwalić duńską armię. Wygląda na to, że bez problemu. Szybko idę rozwalić wasali. I druga frakcja wybuchła, ojoj. Dobrze, ale wojna z Danią wygrana, chociaż tyle szczęścia. Ty, no ale dwie frakcje to problem jest i to duży. Naprawdę darowaliby sobie te bunty, bo to nic przyjemnego tylko. No walczymy i osłabiamy takie piękne królestwo. Bitwa z wasalami, którą wygra... Jezus Maria, co tu się stało? czterdzieści tysięcy wasali rozsmarowałem. Nice. Warto było. Cyk, oblegamy stolicę. Zaraz będzie po nich. I wojna wygrana. Dziękuję. Wasale pokonani. Tutaj straciłem jedną prowincję, bo król, bo tam ty podziedziczył tron Czech. Trudno. Ważne, że kraj przetrwał i teraz mogę wypowiadać kolejne wojny, bo mam kolejne roszczenia. Na przykład tutaj. Na dawnym księstwie kijowskim. Do widzenia, dziękuję, przejęte. No ale co by nie mówić o tych Bizantyjczykach, to oni mają bardzo ładne stroje teraz w tym nowym D L C. Mega mi się to podoba. Chociaż Bizancjum już nie ma, ale Węgry są. Wiecie, że ja do teraz nie rozumiem, jak działają te spiski? To jest naprawdę dziwne. Dobrze, i teraz możemy stworzyć imperium, zachodnią Slawię. Okej, to ja tworzę i zmieniam tylko nazwę tego imperium. I kolor. No i ślicznie, Rzeczpospolita, ładny kolorek i piękny herb z Polską. Mam roszczenie na Gotlandię, no to robimy desant. Bo czekam, aż kupię roszczenia do Mongolii. Na razie wystarczy sama Gotlandia, tą Gotlandię w ogóle będę grał niedługo, bo to bardzo ciekawy kraj do grania jest. Oj, tylko tu jest problem, bo tu stoi gigantyczna armia wroga i mi się to trochę nie podoba. Tu stoi szesnaście tysięcy żołnierzy. Czy okej, no ja zająłem tą Gotlandię i teraz będziemy czekać, aż mi War Goal wzrośnie i tyle, no co tu więcej robić. Jak oni się nie chcą bić, ja się nie będę w nich wbijał. Uuu, ktoś mi wojnę wypowiedział, Dania, to jednak będzie ciekawie. Dobrze, mamy tu jednak bitwę, którą wygram. Pytanie tylko, czy tu ich rozsmaruję. No, dawaj, dawaj. dwadzieścia pięć tysięcy rozsmaruję, jeżeli się uda. Powolutku, powolutku. Oni się stąd wszyscy wycofają. A mój władca na coś zachorował. Kurde, weź.
Ziomek, głupot nie gadaj. Wyzdrowiejesz. Okej, wojna ze Szwecją wygrana. Ściągamy armię do Polski. Tak, wyzdrowiał. Jak, jakąś taką chorobę miał, która sprawiała, że był czerwony cały. Nie wiem, może się wstydu najadł czy coś. Dobrze, bitwa z nimi. Oj, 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 nie, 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 nie. Z Danią to przegram. Wycofać się trzeba, przegrupować siły i jeszcze raz. Wszystko jasne, ja bardzo mało rycerzy mam. Większość do tej Gotlandii padło. piętnastu rycerzy powinienem mieć, miałem dziesięciu, a rycerze zwiększają najbardziej jakość armii. Pobożności mam mało, za mało. Ja nie wiem, jak zdobyła tę pobożność jakoś szybciej. Dobra, kolejna bitwa. Powiedz, że wygram. Zdaje się, że tak. Wszyscy są miażdżeni po kolei, zanim dołączą inne armie. Dokładnie, zwycięstwo. No to wystarczy odbić teraz prowincję i ku- ruszamy na Mongołów, bo już sobie troszeczkę claimów nakupowałem. Konkretnie to na świętą wojnę bym poszedł, bo ona jest za pobożność. A można iść wtedy o królestwo. I kolejne dziedzictwo dynastii. Nie spodziewałem się, że jeszcze jakiekolwiek dostanę, ale idziemy w walkę. Bitwa o Bydgoszcz. Dawaj, wygrana. Czy ja widzę, że Imperium Mongolskie się... Nie, już myślałem, że się rozpada, a tu ząg. Nie tym razem. Ale duńska armia nie istnieje, siedem tysięcy żołnierzy im zostało, no i bardzo dobrze. No jakie to jest wkurzające, ty, tu w ogóle się nie da zawrzeć pokoju. Ciągle wygrywam bitwy, a oni swoje. Idę na ich stolicę i tyle. W Kopenhadze mnie jeszcze nie było na tej kampanii. Zresztą nawet Kopenhaga mi się nie oprze, to w moment upadnie. No dawaj, dawaj, no dokładnie. Upadła, dziękuję. Ile mi Dania zapłacisz? A to była wojna o artefakt w ogóle, a nie o ziemię. To po co ja to wygrywam? No dobra, no lepiej wygrać niż przegrać, wiadomo, nie? No dobrze, no to w takim razie maszerujemy na wielką wojnę z Mongołami o królestwo... Jak to Szwecji? To wy macie tam ziemię? Nie. O Królestwo Rusi, bo to mało będzie kosztowało, zaledwie dwieście pobożności. No, tylko długo to będzie wszystko trwało, bo tu zamki dobre porobili już. I nawet bombardy spra- sprawiają, że prawie dwa miesiące oblegam jeden zamek. A, jeszcze Kaiser wypowiedział mi wojnę, ty sobie chyba jaja robisz. To też jest wojna o artefakt. Uuu. Kurde, no ale nie akurat wtedy, gdy ja toczę wojnę z innymi państwami, no zawsze w plecy. Bo jakąś czapkę pewnie potrzebuję, no bo jaki inny artefakt? To jest niehonorowe. Okej, zajęliśmy tu kilka zamków, ale trzeba biec do Rzeszy, przecież tam mi zaraz wojnę wygra, bo mi, okup, bo mi za dużo zamków zajmie. Może jakiś dobry sojusznik by się trafił, co? Nie no, sami, same staruchy. Czy jest tu jakiś przystojny młodzieniec dla mojej córki? Chociaż jeden, z jakiejś prestiżowej dynastii. Jakby wszystkie dynastie dosłownie przestały istnieć nagle. Nie wiem, dziwne to jest. Zobaczcie, wszyscy są bez rodów. To weźmy jakiegoś bez rodu, ale chociaż młodego. By wiecie, była większa szansa na dzieciaki. To uczucie, kiedy Polska jest tak wielka, że pół roku zajmuje przejście z jednego krańca na drugi. Uciekamy, chłopaki, bo Kaiser na mnie idzie. Dobrze, niech on na tych zamkach straci armię. Dawaj, dawaj, dawaj. Goń mnie, goń mnie. Ululululululo. Przegrałem wojnę z tym Kaiserem. Znaczy bitwę. Brawo, ale żeś się wycofał, ziomek, obok praktycznie. Brawo. Geniuszem jesteś. Spoko, ile Kaiser ma wojska? dwadzieścia siedem tysięcy. Nie ugra tego. O, teraz wygram. Łatwo. I po armii Kaisera. Całą sprzątnąłem. On ma cztery tysiące. Powiem wam nieskromnie, że ja to jestem geniuszem militarnym normalnie. A wiecie, ja mam taki nietypowy styl gry, bo nie gram w ogóle jednostkami poborowymi, tylko specjalnymi samymi. Oszczędzam przy tym hajs, mniejsze ryzyko buntu z wasalami, bo kraj nie jest taki osłabiany. Kolejna bitwa i kolejne rozsmarowane wojsko. Wygrana. pięć tysięcy golda mi zapłacił. Łatwo. Rozwijamy hospicja, za to będę miał więcej pobożności.
A Mongołowie nic nie ruszyli. Nic nie zajęli, oni mnie olali po prostu. To, co ja wtedy zająłem, to wszystko zostało. Boże nie! Wypowiedzieli krucjatę i wojnę mnie anulowało. Szlak mnie trafi z tymi krucjatami. No dobrze, mamy powoli mało czasu, ponieważ mój władca ma już siedemdziesiąt cztery lata, więc... No, jest bliżej niż dalej, delikatnie mówiąc. Przydałoby się wypowiedzieć komuś wojnę i myślę, że na początku zrobimy to Imperium Mongolskiemu. Dobrze, atakujemy Imperium Mongolskie. Ma mnóstwo claimów, więc będzie przyjemnie. A przynajmniej tak mi się wydaje. Niestety jesteśmy w debecie. Nie wiem, dlaczego ja tracę aż tyle golda. Nie mam pojęcia, na co ja to tracę, ale okej, niech tak będzie. W ogóle nie widzę tu armii mongolskiej. Ona jakby olała mnie kompletnie. Słabo trochę. Myślałem, że będziemy toczyć jakieś bitwy, a tu tylko zajmuję forty. No cóż. Mało filozofii w tym wszystkim. Nie no, kompletnie mnie ci Mongołowie olali. A i nawet jednego tysiąca mi nie wysłali. Czy ja mogę narzekać? Terytorium zdobyte i tyle, a mój władca stał się melancholijny. Dzięki. Akurat teraz, no szlak by to trafił. Dobra, piękne terytorium. Zaczyna to ładnie wyglądać powolutku. Ziemie przydzielone, zarabiamy hajs, osiemset golda jest. Pobożności nie mam, no to szybko pielgrzymka jakaś, żeby, wiecie, jeszcze coś podbić. Nie, nie stawię na pielgrzymkę, no to poczekamy chwilę. Tu wybuchła jakaś wielka plaga, nawet się tu nie zbliżam. Aha, w ogóle nie przyszło mi powiadomienie, ale mamy nowego władcę, no cóż, życie. Oczywiście, zaczynamy od buntów wasali. No na dzień dobry, tradycyjnie. E, ale teraz to już sobie raczej z nimi na luzie poradzę. Oj, drugi bunt wasali, dwa naraz? Ej, no teraz to przesadzacie. Dobra, jedni już, wyłączeni, teraz idziemy szybko rozwalić drugich. Dobrze, i drugi biały pokój zrobiony, opanowana sytuacja z wasalami. I tysiąc długu na dzień dobry. No dobrze, potrzebujemy kolejnych terytoriów, to idziemy teraz o księstwo kijowskie. To tak szybciutko, bo w ogóle hajsu nie mamy i zaraz będę bankrutował. Te spiski teraz działają dziwnie, ale trzeba cały czas poprawiać opinię z moimi wasalami, bo tu będzie lipa, a nie? Kolejne rozwinięcie dynastii, proszę, proszę, no to lecimy dalej. Cały czas w armię. Tylko armia się liczy. Tyk i wojna wygrana, Kijów wraca do mnie, dziękuję. Terytorium Rzeczpospolitej zaprawdę rośnie. Wygląda na to, że będą kolejne bunty wasali, o Boże, ile można. Na szczęście mam sojusz z świętym cesarzem rzymskim, on mi pomoże. W razie czego. W sensie chyba, bo taką mam nadzieję. O, i od razu ty. Wojna wygrana, bo bitwę wygrałem i pojmałem dowódcę i elegancko. Dziękuję. No i to jest właśnie głupie, teraz powinni się poddać ci drudzy wasale, a oni i tak się będą buntowali. No bez sensu, przed chwilą pokonałem jednych, no to po co drudzy się mają buntować, co? No dawaj, bijemy się o Kraków, a nie, co tchórzysz? Coś bitwy będziesz miał. Jeszcze jedna bitwa, pa, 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 pa. czterdzieści osiem procent warscora. I druga wojna z wasalami też wygrana, dzięki ci Boże, udało się. Jeszcze jedną wojnę z Imperium Mongolskim zróbmy, odzyskamy może tutaj południe. Południe Rzeczpospolitej dawnej. Postaram się to mniej więcej odwzorować, odwzorować najlepiej jak się da, bo tutaj granice i tak średnio będą wyglądały. No i ślicznie, kolejne księstwo moje. Łatwe te wojny z Imperium Mongolskim. Imperium Mongolskie jak zostanie raz pokonane, to potem już jest easy. Teraz jeszcze tutaj można by ten Perejesław zdobyć. Nie wiem do końca co to jest, ale okej. Jeszcze Danii i Imperium Mongolskiemu raz i będzie okej chyba. Bo Mołdawii to nie potrzebuje. Ona nie była częścią Rzeczpospolitej. Była lennem.
I to polskim, a nie Rzeczpospolitej. Potem była lennem tureckim. Okej, to zdobyte, to teraz może z tą Danią byśmy załatwili sprawę. O ziemię de jure. No, załatwimy. Bierzemy armię tutaj, tylko do wojny z Danią to wezmę sobie jednak tych sojuszników. Nie wiem, czy mam dalej sojusz z H R E. A nie, bo się zmienił cesarz. Oczywiście. To jest w ogóle dziwne, że to Imperium Mongolskie się do dzisiaj nie rozpadło. Czemu ono istnieje cały czas? Tyle razy dostało w łeb, już tyle władców odeszło i dalej nic. I dalej istnieje. To o czym my rozmawiamy. Smoleńsk uzyskamy, jeżeli wygramy tą wojnę. Bardzo dobrze. Brama Smoleńska, historyczny obszar, bardzo ważny, ponieważ jest miejscem, w którym Dniepr i Dźwin... Dźwina? Tak się chyba ta rzeka nazywa, się nie łączą i to jest jedyna lądowa przeprawa pomiędzy tymi dwiema rze- wielkimi rzekami, które łączą się, znaczy łączą tak jakby teren od Morza Czarnego do Morza Bałtyckiego i dzielą Europę na pół. I mamy sojusz z królem Francji, no dobrze, to już jesteśmy bezpieczni na pewno. Aha, mój ziomek ma jakąś chorobę. Brawo. Nie, ja nie wierzę. Teraz się rozpadło Imperium Mongolskie i Dania. I zobaczcie, jak to wygląda. Boże, no co za syf. No dobrze, i teraz sytuacja jest taka, że moja kolejna postać jest chora i boję się, że ona padnie. Będą mi się teraz bardzo zmieniać postaci, a wystarczyło zamknąć stolicę i przypilnować, żeby plaga tam nie dotarła. Przecież to moja postać raczej wyzdrowieje, no. Nie wydaje mi się, żeby wiecie, żeby ona padła. Jak ja nienawidzę tych buntów wasali, po prostu tego nienawidzę, gardzę tym. Trzy bunty wasali, chyba sobie jaja robicie. Nie, mówiąc zupełnie serio, wydaje mi się, że to, za chwi- że to mój, mój kraj za chwilę upadnie. Zobaczcie, jakie ja mam zadłużenie i o ile się zadłużam. Niestety obawiam się, że to spowoduje, że to jest nie do wygrania. Dobra, ale jest okej, oblegamy tutaj Księstwo Wielkopolski. Mamy dwadzieścia pięć procent. Jest, White Peace. Szybko, kasuj armię i może, może mi się uda, wiecie, wyjść z zadłużenia jakoś. Widzę, że średnio. Nie ma szans praktycznie, że ja teraz wyjdę z tego zadłużenia. Muszę armię zmniejszyć. Fajnie by było, jakby jakiś kraj mnie zaatakował i gdybym ja wygrał wojnę, wtedy bym spłacił to zadłużenie, ale teraz jest masakra jakaś. O! Jest! Zakon mi zapłacił tysiąc osiemset golda, dzięki ci. Czyli jednak jeszcze nie zbankrutuję. Nie, ogólnie granie tą Polską to był bardzo głupi pomysł. Już ta gra chodzi jakby chciała, a nie mogła. Ale już zostawmy to, dokończymy to w jakiś sposób i tyle. Się buntują jeszcze... Nie, no znowu wasale się będą buntować. Nie, nie żartujcie sobie nawet ze mnie. No, ja to wiedziałem i już kolejny bunt jakiś wybucha. Bożeż ty mój, no. Na szczęście to jest tylko tych chłopów, to to żaden problem. Chociaż nie, tu jest bunt wasali, ale wygramy to. Dzięki wielkie, papa. Gdybym tylko dysponował pobożnością, to już byłbym w stanie wszystko spłacić. Tylko kurde, skąd ja tą pobożność wezmę? Nie mam też żadnych dobrych sojuszników praktycznie. Jest ciężka sytuacja, nie powiem, jesteśmy w wielkim kryzysie, praktycznie permanentnym. Jeszcze wasale zamiast mnie lubić, to mnie nienawidzą. Tworzy się kolejna frakcja, ej, ja mam wrażenie, że ja nie przetrwam tego. Upadnę, ci wasale się coraz bardziej buntują. Żeby takim wielkim krajem zarabiać zaledwie cztery golda, no to to jest jakiś żart. I powiem szczerze, dobra, mamy następcę. Dzięki temu jest szansa na jakikolwiek sojusz. Królestwo Francji, dzięki. Rzeczpospolitej mi się zachciało w tysiąc trzysta dwudziestym czwartym, przecież wtedy nawet Kazimierza Wielkiego jeszcze nie było. Dobrze, gdzieś mnie Flandria wezwała do wojny, ale ja to olewam.
Wiecie, ja próbuję teraz obmyśleć plan, na podstawie którego ja dam radę tym krajem przetrwać. Tak naprawdę nie muszę przetrwać, po prostu odbić jeszcze kilka terytoriów i olać temat. I tyle. Nie podoba mi się ten kraj. Jeszcze bym zajął Połock, Kurlandię i Czernichów. Już by było ok, ale jak to zrobić? dziewięć golda zarabiamy. Dobrze, ustabilizujemy trochę ten kraj. Mam nadzieję. Kontrolę zwiększę. W Krakowie jest ok? Jest ok. A Kraków to jest moja główna domena, to poprawię tam kontrolę. Ten wasal w końcu zaczyna mnie lubić. Dobra, chociaż jeden. Chociaż jeden i tyle szczęścia jest. dwanaście golda zarabiamy. Dobrze, sytuacja się poprawia. Bylebyś ty królowo wytrzymała. czterdzieści pięć lat masz. Żyj. Musisz żyć jak najdłużej. Wyobrażam sobie, że ja teraz zmienię jakkolwiek władcę. A nie, Kurlandii wojny nie wypowiem, to ewentualnie Połockowi mogę, okej. No to Połockowi to nawet teraz bym wypowiedział, tylko czy ja wygram? czterdzieści golda tracę. Szybko, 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 szybko oblegamy. Dawaj na stolicę już. Jakieś eventy z przyjaciółmi. Nie teraz, ja tu mam swoją chwilę sławy. sześćdziesiąt procent Warscore'a. Dobra, to tu wygramy bitwę, bo mi odbili zamek. To jest, plus pięćdziesiąt do Warscore'a. osiemdziesiąt cztery procent, jeszcze jeden zamek i będzie wygrana. Zadłużam się, ale nie aż tak dużo, jakbym mógł. Proszę cię, zdobądź ten jeszcze jeden. Jeszcze tylko jeden, dokładnie. I jeszcze, jednak jeszcze jeden. Dwa zamki musiałem zdobyć. Dwa golda zadłużenia. Nie, ja nie wiem, jakim cudem ja przestałem w ogóle zarabiać. A, a legendy żadnej nie promuję, to nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, jest. Wojna wygrana, super. Połock zdobyty. To co teraz? Czernichów? Hajs zbieramy. Tutaj w zarządzanie idź. dziewięć golda. Pobożność. Pobożność mnie może uratować. Wezmę od papieża z tysiąc dwieście golda i jak tysiąc dwieście golda dostanę, to już będzie ok. Przecież nawet myślę, czy zmiana władcy nie byłaby lepsza, bo ta pani, którą mam teraz, jest średnim władcą. No co ja będę ukrywał? Średnim i tyle. Jeszcze ona choruje na otyłość. No super. Nie żartuj sobie nawet ze mnie. Szczęście Złota Orda ma problemy, Karpatia problemów nie ma i Kaiser też problemów nie ma. No co jest dla mnie w sumie tragedią, bo Kaiser ma trzynaście, boże trzynaście tysięcy golda i zarabia sto sześćdziesiąt. Ja też tak chcę. No proszę was. Właśnie spójrzmy sobie jeszcze na mapy gospodarcze. Uuu, tu jest więcej map. To zobacz, przejrzymy te mapy jeszcze w międzyczasie. Pokaż mi mapę golda. Tu jest mapa developmentu, no widać, że H R jest głównie rozwinięte. Mapa jakaś pieniędzy, jest to coś takiego? Na pewno jest, tylko nie wiem gdzie. Ekonomii, właśnie. No to jakbym zabrał Czechy H R, to bym naprawdę dużo zarabiał, no ale nie ma szans, żeby im zabrał, bo bym musiał wygrać wojnę. Ja nie wygram wojny z H R, bo mi nie będzie na to stać. Z Czernichowem nie ma szans nic zrobić. czternaście golda zarabiamy. Mało. Francja ile zarabia, tak z ciekawości? sto osiemdziesiąt dziewięć golda. To powiedzcie mi, co się wydarzyło w moim życiu, że mój władca, czy mój kraj tak mało zarabia? Dlaczego? Wiecie, że zarabiałem po sześćdziesiąt golda kiedyś. Podatki z domeny tylko osiem golda. Jak osiem golda tylko z domeny? Ja wiem, że ja straciłem domenę, bo miałem kiedyś sześć domen, teraz mam... Aha, wszystko jasne, ja straciłem bardzo dużo domen. Bo rozumiem, że taka Francja zarabia dużo z domen, tak? Nie sprawdzę chyba tego. Kurde. Ale ja się tak szczerze powiedziawszy serio zastanawiam, czy ja nie mogę jakiemuś zakonowi czegoś sprzedać, żeby troszeczkę golda zdobyć.
A Czernichów to ma z kimś sojusz? Aha, ja nie, nie mam casus belli na Czernichów. Nie, no żarty sobie robicie. No gdybym miał pięć takich domen jak Kraków, to bym zarabiał z czterdzieści golda, ale mam tylko jedną domenę. Oj, będzie kolejny bunt wasali. Ja wam mówię, już to widzę. Dobrze, chcecie walczyć, to będziemy walczyć. Wzywam do tego króla Francji, na wypadek, gdyby coś się zepsuło. I króla Szwabii. Królu Francji, idziesz tu, bo ja już cały golda, całego golda straciłem. Idzie Francja i bardzo dobrze. Zapraszam, bijamy się tu wraz z Szwabią. Mhm. I bunt wasali rozsmarowany. Teraz odbijemy tu zameczek i na stolicę tego czegoś. Co mnie tu zaatakowało? To coś, czyli Szwabia. Nie, nie Szwabia, z, z, na terytorium dzisiejszej Saksonii. Więc okej, może być. Sprzedajemy od razu więźniów, bo to gold zawsze jakiś. Nawet jeśli wybuchnie mi kolejny bunt, to chrzanić to, bo armie sojuszników są w Polsce, to mi pomogą. To jeszcze jeden zamek? Jest, już po wojnie, dziękuję. Jedni załatwieni, chociaż tyle szczęścia. No i mamy wojnę z wasalami, dlatego wzywam od razu wszystkich sojuszników. Francja, Szwabia, to jest ponad pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy. Nie mają szans z tym. Nie wygracie. Mimo że wiem, że myślicie inaczej, ale nie ma szans, że to zwyciężycie. Ja was rozjadę. Uuu, Jezus Maria, ale rzeź tu zrobiłem. dwadzieścia tysięcy armii wroga rozsmarowane, Tako. I do paki wszyscy. Dobra, mam pomysł. Niech zwieńczeniem tej Rzeczpospolitej będzie wyprawa na Jerozolimę. Idziemy. Najwyżej stracę całą armię i tyle. To prawda, jak są te krucjaty, to ta gra chodzi jakby chciała, a nie mogła. Zobaczcie, jak mi czas leci. Ale jest okej, poradzimy sobie. Dobra, i pierwszą fortecę teraz oblegamy. sto pięćdziesiąt lutu. Wszystko ja dostanę? Powiedz, że tak. A nie, nic nie dostanę, bo wbili się we mnie na bitwę, okej. I całą armię straciłem. Warto było iść na tą krucjatę, widzę. A człowiek chciał, kurczę, dobrze, chciał pomóc, chciał pomóc w krucjacie i nic nie wyszło, bo od razu armię rozsmarowali. Dobra, słuchajcie, nie będziemy tego przedłużać. Miałem stworzyć Rzeczpospolitą i trochę terytorium mi brakuje. Tutaj Czernichowa i Inflantów, bo Smoleńsk mam... Nie, Smoleńsk mam... Miałbym, gdyby nie ta wojna z Danią, co się zepsuła. Przynajmniej po tym filmie mamy już przetestowane, że nie warto grać w tych latach, bo to chodzi po prostu bardzo źle. No chyba że macie procesor za cztery tysiące. Ja takiego, ja takiego nie posiadam, więc się nie będę męczył. Bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że taki... Mam nadzieję, że wam się podobało. Czekam jak zwykle na wasze komentarze i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Hej!